Bajka o księżniczce Mai z Królestwa Porządku. Dawno, dawno temu, za górami i za lasami, było pewne przepiękne i wyjątkowe królestwo. Wyjątkowe dlatego, że panował tu wręcz idealny porządek. Wszystko było na swoim miejscu, poukładane, a mieszkańcy żyli w szczęściu, bo nie musieli tracić czasu na poszukiwania różnych rzeczy. Jak każde królestwo, i to miasteczko miało swojego króla i królową. Para królewska miała przepiękną córeczkę Maję. Niestety ich szczęście zaburzał fakt, że Maja w przeciwieństwie do innych nie znosiła sprzątać. Porządek był jej zupełnie obcy. Nic nie miało swojego miejsca. Tu rzucała bucik, tam sukienkę, tu książeczkę, tam laleczkę. Ciężko było cokolwiek znaleźć w jej pokoju. Sama często denerwowała się z tego powodu i wtedy krzyczała, tupała i całą służbę na nogi stawiała. Nie mogła się nauczyć, żeby odkładać rzeczy na swe miejsce, żeby nie tracić czasu i na czymś innym spędzać swój dzień, swój czas. I tak mijały dni. Maja rozrzucała swoje rzeczy, służba ich poszukiwała, a król i królowa coraz bardziej się zamartwiali. Co też zrobić z tą Majeczką? Jak nauczyć ją porządku? Jak pokazać, że są ważniejsze rzeczy niż sprzątanie ciągłe i poszukiwanie? Pewnego dnia król nie wytrzymał. Powiedział, że dłużej tak być nie może. Wydam rozkaz, a w nim zakażę komukolwiek pomagać Mai w poszukiwaniach jej rzeczy. A jeśli ktoś się odważy, to będzie grozić za to surowa kara. Karą będzie tydzień w nieposprzątanym pokoju. Jak się mieszkańcy wystraszyli, bo w bałaganie żyć nie chcieli. I każdy zastosował się do rozkazu króla. Maja była jeszcze bardziej zdenerwowana, tupała nóżką, krzyczała. Służba już tego nie wytrzymywała, ale myśl o bałaganie skutecznie ich przed tym powstrzymywała. Nastał więc ciężki czas dla królestwa, a Maja niczego nie rozumiała. Jeszcze bardziej wszystko rozrzucała, a krzykiem wszystkich zasmucała. W innym królestwie Żył owdowiały czarnoksiężnik wraz z synem. Zygfryd, bo tak miał na imię czarnoksiężnik, uwielbiał bałagan, piętrzące się sterty papierów, gratów, śmieci, ten nieład i chaos. Jednak syn nie podzielał jego zamiłowania do bałaganu. Tymonowi marzyła się żona, która pomoże mu razem z nim przezwyciężyć ten bałagan. Czarnoksiężnik Zygfryd ciągle się denerwował na syna, że ten nie chce robić bałaganu, tylko porządku się trzyma. Taka to była ciekawa rodzina. Postanowił więc, że żony poszuka dla swego syna Tymona. Powiedział: znajdę żonę dla ciebie, co nie lubi sprzątać, tylko rozrzuca wciąż rzeczy i za nic ma porządki. Taka żona ci pokaże, jak fajne może być niesprzątanie i życie w ciągłym bałaganie. Tymon był tym faktem wręcz przerażony, bo nie chciał dla siebie takiej żony. Zygfryd jednak wyruszył jak najszybciej w podróż. Szukał żony dla syna w różnych królestwach. Martwił się jednak, bo żadna nie była odpowiednią kandydatką. Zrezygnowany miał już wracać do swego królestwa, ale doszły go wieści o księżniczce z Królestwa Porządku, która podobno nie znosiła sprzątać. Wydało mu się to bardzo, ale to bardzo dziwne, jak to Królestwo Porządku i księżniczka, która nie chce sprzątać? Ale była to jego jedyna, ostatnia szansa. Stwierdził więc, że zaryzykuje, bo obudziła się w nim nadzieja, że wreszcie zakończą się sukcesem jego poszukiwania. Nie zwlekając, udał się więc do Królestwa Porządku. Kiedy tylko wjechał do królestwa, aż krzyknął z przerażenia. Wszystko było na swoim miejscu i aż lśniło czystością. Pomyślał, że to pewnie była plotka i ktoś zrobił sobie z niego żarty. Ostatecznie jednak stwierdził, że musi podjąć tę próbę. To jest jedyna szansa. Musi sam przekonać się, czy to prawda, czy to żart. Czy znajdzie żonę dla syna Tymona, która zamieszka w królestwie wiecznego bałaganu. Król i królowa z Królestwa Porządku zgodzili się przyjąć czarnoksiężnika. Kiedy tylko czarnoksiężnik powiedział, dla kogo poszukuje żony i gdzie miałaby zamieszkać królewna, rodzice się nie zgodzili. I prędko czarnoksiężnika za mury zamku wyrzucili. Zygfryd, wiedząc już, że to idealna żona dla jego syna, postanowił porwać księżniczkę przy blasku księżyca. Tak też zrobił i zabrał ją do swego królestwa. Początkowo księżniczka nie była nawet zmartwiona, bo pomyślała, że teraz wcale sprzątać nie będzie musiała.
I że cała służba będzie za nią wszystkiego szukała. Jakże się jednak zdziwiła, kiedy ogrom bałaganu zobaczyła. Ze swego okna nawet lasu nie widziała, bo góra śmieci go zasłaniała. Takiego bałaganu nawet ona sobie nie wyobrażała. Księżniczka powiedziała: o ja biedna, co ja sobie myślałam? Przecież w takim bałaganie żyć się nie da. Co mam zrobić? I zaczęła płakać. Usłyszał to książę Tymon i nawet się ucieszył. Pomyślał, że znalazł się ktoś, kto może razem z nim uwolni królestwo od bałaganu. Pobiegł prędko do królewny i powiedział: nie smuć się, to wszystko da się naprawić. Jeśli razem posprzątamy, to bałagan na zawsze pożegnamy, bo... Nie zdążył jednak dokończyć, ponieważ księżniczka mu przerwała. A ja wcale nie chcę sprzątać i nie dlatego płaczę. Martwię się, że jak swoją rzecz gdzieś zostawię, to już nigdy jej nie zobaczę, bo tu i moja służba by nie pomogła, żeby coś znaleźć. Książę zdziwił się ogromnie, że problem był w tym, kto będzie teraz w tak wielkim bałaganie szukać jej rzeczy, a nie ta piętrząca się dookoła niej góra śmieci. Powiedział więc do niej: tu nikt ci nie pomoże. Raz nie odłożysz rzeczy na miejsce, to więcej jej nie znajdziesz. Zrozum, jedyne rozwiązanie to wspólne działanie i zaraz ci powiem dlaczego. Księżniczka przestała płakać i zaciekawiona zaczęła słuchać. Zdradzę ci tajemnicę. Mój ojciec, wielki czarnoksiężnik, wiele lat temu rzucił na królestwo zaklęcie. Zaraz po moim urodzeniu ojciec chciał zmienić nasze królestwo w królestwo błogostanu. Bo tak się cieszył z mych urodzin i chciał, żeby to było królestwo wiecznego szczęścia. Ale zamiast tego powiedział, niech się stanie królestwem bałaganu. W jednej chwili zniknął cały porządek, całe szczęście i królestwo zaczęło się zamieniać w królestwo bałaganu. Moja mama, chcąc mnie chronić przed wpływem zaklęcia, oddała swą całą moc, bo też była wspaniałą czarodziejką. I tak od tamtej chwili nikt już nie pamięta, czym jest porządek. Każdy bałagani, zostawia rzeczy gdzie popadnie. A ja już mam tego dość. Jestem jedyną nadzieją na przywrócenie porządku. Ale mam nadzieję, że ty też mi pomożesz w tym.
Księżniczka zapytała, ale jak można przywrócić ten porządek? Przecież tu jest wszędzie dookoła bałagan i nikt nie pamięta o tym, że może być inaczej. Książę powiedział dalej. W tym wszystkim, w tym całym bałaganie zagubiła się gdzieś księga zaklęć mego ojca. Jeśli ją odnajdziemy i właściwe zaklęcie wypowiemy, to przywrócimy na nowo porządek i sprzątniemy cały ten bałagan. Księżniczka powiedziała, ale ja nie lubię i nie umiem sprzątać. Nie pomogę ci. Nie chcę. Książę więc powiedział, jeśli mi nie pomożesz, na zawsze tu zostaniesz. Nigdy więcej nie zobaczysz swojego królestwa, swoich rodziców i swoich rzeczy. Więc to jest jedyna szansa, żeby to zmienić. Księżniczka ciężko westchnęła i się zgodziła. Od tego dnia wspólnie sprzątali królestwo. Każdą rzecz odkładali, książki do książek, ubrania do ubrań, kubeczki do kubeczków i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zaczynało mieć swoje miejsce, ale zaczynali od najmniejszych kącików, żeby nie dostrzegł porządku jego ojciec. Ojciec tymczasem był mocno zmartwiony, że jego syn nie chce takiej żony. Ale kiedy widział, że razem dobrze się codziennie bawią, to miał wręcz nadzieję, że książę zmienił zdanie. I w tym szczęściu i radości nie dostrzegał zmian, jakie zachodziły w królestwie. I kiedy tak wspólnie sprzątali, dużo się śmiali, rozmawiali, no i w końcu się zakochali. Mijały dni, upływały im na porządku i na coraz większej czystości w każdym kątku. Niestety, księgi zaklęć jak nie było, tak nie było. Więc zaczęli się zamartwiać, że na co im to było. Ale, ale została im jeszcze do posprzątania komnata czarnoksiężnika. Była to ich ostatnia nadzieja na to, że znajdzie się w niej księga zaklęć. Problemem jednak było to, że ciągle w niej przebywał Zygfryd. Nie było sposobu, żeby go wyciągnąć. Tymon wpadł więc na pomysł, że weźmie ojca na wyprawę i poprosi o radę, jak bałaganić doskonale. Udali się więc na wyprawę, a Maja rozpoczęła porządki. Nie było to łatwe zadanie, bo był tu największy bałagan. Ale sprzątała, sprzątała i w końcu się nie poddawała. Polubiła nawet sprzątanie i rzeczy układanie. Kiedy sprzątała ostatnią szafkę, wreszcie znalazła księgę zaklęć. Jakaż była jej radość ogromna. Nie mogła się doczekać powrotu Tymona.
Następnego dnia wieczorem Tymon powrócił z wyprawy z ojcem. Dopiero wtedy Zygfryd dostrzegł, jak wielki porządek zapanował w jego królestwie, a tym samym jego złość była ogromna. Wściekł się na syna i na Maję. Jak to taki porządek w moim królestwie, to nieprawdopodobne. Zwołał całą służbę, całe wojsko i rozkazał im przywrócić bałagan. I kiedy na nowo bałagan zaczynał ich ogarniać, Maja z Tymonem odnaleźli w końcu zaklęcie i wspólnie je wypowiedzieli. Niech królestwo bałaganu stanie się znów królestwem błogostanu. Cały bałagan w końcu zniknął. Zygfryd oszołomiony rozejrzał się dookoła. Nie wiedział, co się dzieje. Zobaczył tylko stertę rozrzuconych rzeczy dookoła siebie. Bardzo się zdziwił. Dostrzegł również swego syna i księżniczkę Maję. Dotarło do niego, co się działo przez ten czas, jak wiele bałaganu sprawił sam i jego mieszkańcy. Był bardzo szczęśliwy, że udało się odwrócić zaklęcie. Zawsze chciał, żeby to było królestwo błogostanu, a nie bałaganu, żeby żyć w szczęściu, radości i miłości. Odtąd dwa królestwa, porządku i błogostanu, połączyły swe moce. Księżniczka Maja i książę Tymon wzięli ślub i założyli wspólne królestwo zdrowego rozsądku, gdzie wszystko było w porządku, ale czasem też można było trochę pobałaganić, bo we wszystkim najważniejszy jest umiar. To, żeby odkładać rzeczy na swoje miejsce, żeby nie tracić czasu na poszukiwania, żeby bawić się, śmiać, poznawać nowe miejsca, ludzi, a nie tylko sprzątać. Dziękuję Ci za wysłuchanie bajki mojego autorstwa. Więcej bajek znajdziesz na stronie jogowanie kropka p l w zakładce Bajkowanie. Do usłyszenia.